Witam Państwa. Dzisiejszy odcinek Akademii Pomp Ciepła Goleniewski jest realizowany wyjątkowo terenowo. Drodzy Państwo, jesteśmy w miejscowości Urszulin, województwo lubelskie, powiat Łęczna. Jesteśmy na obiekcie budynku wielorodzinnym około 1600 metrów powierzchni użytkowej. W tym budynku zlokalizowanych jest 32 mieszkania. Mieszka w nim około 80 osób. Dla tego budynku nasz klient, pan Grzegorz Pawłowski, realizuje inwestycje pod naszym nadzorem autorskim, realizuje inwestycje ogrzewania budynku dla celów centralnego i ciepłej wody opartych na pompach ciepła. Mamy układ 6 pomp ciepła, kaskada 6 pomp ciepła typu monoblok, są to kaskada pompy ciepła firmy Stiebel Eltron 13. Zapraszam do obejrzenia układu najpierw części zewnętrznej, zaraz opowiemy chwilę o kotłowni, jak wygląda kotłownia wewnątrz. Drodzy Państwo, budynek grzeje kaskada 6 pomp. Mamy pompy w układzie stojącym plecami do siebie, żeby wykorzystać na jak najbardziej małą powierzchnię, czyli mamy 6 pomp, 3 pompy po jednej stronie, 3 pompy po drugiej stronie. Zasilanie budynku jest zakopane w ziemi w rurze preizolacyjnej. Do każdej z tych pomp z kotłowni dochodzi oddzielna rura, nitka rury zasilającej, rury powrotnej, oczywiście automatyka. Jako ciekawostkę pokażę Państwu, nasz wykonawca, pan Grzegorz, wykonał posadowienie budynku, wykonał dwie ławy fundamentowe płaskie. Na tych ławach na krawężniku typowo postawił na krawężniku typowo najazdowym pompy. Ta przestrzeń zostanie wypełniona tłuczniem. Oczywiście z każdej pompy, jak będziecie Państwo tutaj widzieli, z każdej pompy odchodzi, w tym miejscu można zobaczyć, z każdej pompy odchodzi przewód kanalizacyjny ze skroplinami. Mamy 6 przewodów, one łączą się w jedną rurę i ta rura przechodzi w rurę drenarską i w razie gdyby ta rura drenarska nie przyjęła tej ilości wody skroplającej się w pompie, dodatkowo na końcu układu, na końcu jest zamontowana studzienka przelewowa, również studzienka chłonna. Trochę więcej informacji o tym budynku. Ten budynek do tej pory był ogrzewany przez lokalną kotłownię węglową poprzez układ sieci miejscowej ciepłowniczej. Drodzy Państwo, zapotrzebowanie ciepła budynku obliczyliśmy na dwa sposoby. Pierwszym sposobem był projekt budowlany wykonawczy instalacji, gdzie policzyliśmy faktyczne zapotrzebowanie budynku i wyszło 60 kilka kilowat. Drugim sposobem, jak liczyliśmy, jak oszacowaliśmy zapotrzebowanie ciepła tego budynku, było skorzystanie z informacji, jaka została nam przekazana. W miesiącu styczniu mieliśmy kilka dni mroźnych, których temperatura była w województwie lubelskim zbliżona do temperatury obliczeniowej zewnętrznej, czyli minus 20 stopni.
Przy temperaturze minus 15 stopni przez te kilka dni między 7 a 11 stycznia ten budynek średnio potrzebował około 40 kilku kilowat mocy cieplnej. Dlatego możemy faktycznie oszacować, że zapotrzebowanie ciepła tego budynku przy warunkach obliczeniowych minus 20 stopni jest około 60 kilku kilowat. Dodatkowo też oszacowaliśmy dzięki zainstalowanym wodomierzom ciepłej wody, oszacowaliśmy zapotrzebowanie ciepłej wody dzienne. Zapotrzebowanie ciepłej wody w takim budynku to jest około 2 metrów sześciennych, czyli 2000 litrów wody. Dodatkowo przy doborze zasobników ciepłej wody wielkości zastanawialiśmy się, jakie może być maksymalne chwilowe zużycie. Tak? Maksymalne chwilowe zużycie zmierzone w sobotę między godziną 16 a godziną 24 wyszło około 800 litrów. Dlatego w tym budynku zostało zastosowane 3 zasobniki ciepłej wody o pojemności 500 litrów, gdzie duża wydajność tego układu pozwoli wszystkim mieszkańcom na korzystanie w dowolnej ilości i w dowolnym czasie z ciepłej wody. Celem zabezpieczenia jednostek zewnętrznych przed dostaniem niepożądanych osób została wykonana taka prosta instalacja ogrodzenia, także osoby postronne do tych pomp raczej nie powinny się dostać, także w taki prosty sposób można wygrodzić przestrzeń, gdzie zamontujemy pompy i nie martwimy się, że jakieś czy zwierzęta, czy dzieci są w stanie coś uszkodzić. Dlaczego mamy trzy zasobniki pojemności 500 litrów, a nie na przykład dwa zasobniki pojemności 700 litrów? W przypadku takich inwestycji często ograniczeniem naszym jest wielkość korytarzy, z których możemy korzystać. Zapraszam Państwa do środka. Zobaczycie Państwo, na co zwrócić uwagę projektując taki układ, bo generalnie danie dużego zasobnika ciepłej wody czy zbiornika borówkowego może nam spowodować w późniejszym czasie niemożliwość dostarczenia tego zbiornika do konkretnego pomieszczenia tego węzła cieplnego. Także zapraszam serdecznie. Jak widzicie Państwo, tu jest dosyć ciasne korytarze. Oczywiście to jest blok istniejący, który już ma kilkanaście lat. Schodzimy do piwnicy. W piwnicy mamy nie dość, że wąskie korytarze, to jeszcze mamy przestrzenie, gdzie musimy się z tym zbiornikiem wykręcić, dlatego tutaj zostały zastosowane, pierwotnie były przewidziane dwa zbiorniki po 700 litrów, ale po faktycznej wizji lokalnej okazało się, że bezpieczniejszym rozwiązaniem będzie zastosowanie trzech zasobników ciepłej wody o pojemności 500 litrów, czyli pojemność użytkowa ciepłej wody, pojemność zasobników ciepłej wody w tym układzie będzie około 1500 litrów. Tutaj panowie powoli kończą swoje prace, także zapraszamy do środka. Ja tu coś opowiem. Opowiem nasi wspaniali wykonawcy, drodzy Państwo, tutaj mamy układ, mamy w tym, możemy panów przeprosić na chwilę, bo tak coś chcemy skończyć. To pana też poproszę, bo chciałem tam kilka rzeczy pokazać. Dziękuję bardzo. W tej części mamy taką dosyć nieduże pomieszczenie węzła cieplnego, wcześniej istniejącego. Mamy trzy zasobniki ciepłej wody po 500 litrów. Oczywiście zasobnik ciepłej wody, grzałka też jest dobierana, nie taka jak opcjonalnie byśmy chcieli, tylko taka, żeby można było później w przypadku awarii tą grzałkę zdemontować. Tak, naczynia przeponowe są gdzieś tam nad zbiornikami poupychane.
Układ, jak widać, jest praktycznie już na ukończeniu, została tylko instalacja elektryczna. Tutaj Państwo widzą belkę rozdzielaczową, przychodzi z tych wszystkich sześciu pomp ciepła, przychodzi nam układ niezależny, każda pompa niezależnie ma swoją pompkę obiegową, te wszystkie pompki obiegowe są spięte w jedną belkę rozdzielającą, ta belka wprowadza nam zasilanie do zbiornika buforowego, został zastosowany zbiornik buforowy 700 litrów i ze zbiornika buforowego ciepło już po podgrzaniu przechodzi na wymiennik płytowy. Drodzy Państwo, układ oczywiście monoblokowy najlepiej jak jest zabezpieczony glikolem, dlatego cała instalacja, która w kotłowni jest, czyli zbiornik buforowy, cała instalacja plus wężownica zasobnika ciepłej wody są w układzie glikolowym. Wymiennik płytowy, który generalnie oddziela nam instalację w kotłowni glikolową od pozostałej instalacji centralnego ogrzewania. Z racji tego, że tu mamy medium glikol, tam mamy medium ciepłą wodę. Powierzchnia tego, widzicie Państwo, jest ogromny wymiennik. Powierzchnia tego wymiennika to jest około 12 metrów kwadratowych. To jest bardzo duży wymiennik, jako ciekawostkę podam, to jest wymiennik, który ma nam przenieść w przypadku pompy ciepła około 70 kW mocy, aczkolwiek w przypadku parametrów sieci ciepłowniczej ten wymiennik ma około 900 kW. Dlatego zastosowanie dużej powierzchni wymiany spowoduje, że różnica między zasilaniem z bufora a wyjściem na instalację docelowa będzie około maksymalnie 1 stopnia Celsjusza. Instalacja hydrauliczna jest na ostatnim etapie, zostało tylko panom ocieplić wszystkie przewody, w tym momencie to jest wykonywane, zostaje już tylko wykonanie automatyki oraz rozdzielni elektryczną. Rozdzielnię elektryczną w dniu dzisiejszym nasi serwisanci wykonują w naszej bazie, ta rozdzielnia zostanie jutro dostarczona i od jutra rozpoczną się prace elektryczne okablowania i przygotowania kotłowni do faktycznego użytku. Także myślę, że kotłownia będzie około tydzień, gotowa tydzień wcześniej niż faktyczny termin, w którym będzie odłączenie od sieci ciepłowniczej, czyli 1 czerwca. Żeby przedstawić Państwu faktyczne koszty ogrzewania tego budynku, został zamontowany wodomierz na wodzie zimnej, która jest doprowadzana do zasobników ciepłej wody. Dzięki temu wodomierzowi będziemy mogli określić, jaka została przygotowana ilość ciepłej wody, czy to dzienna, czy miesięczna, czy w zakresie całego roku. Dodatkowo rozdzielnia elektryczna, która jutro dotrze tutaj na kotłownię, będzie faktycznie pokazywała zużycie energii elektrycznej, bo będzie zamontowany w niej licznik energii elektrycznej. Ciepło, które jest wyprodukowane do celów centralnego ogrzewania, będzie sczytywane z automatyki pompy ciepła. Dlatego w sposób, myślę, że precyzyjny przedstawimy Państwu za kilka miesięcy, jakie są faktyczne koszty ogrzewania takiego bloku poprzez pompę ciepła. Celem naszej firmy jest nie tylko dystrybucja pomp ciepła i serwis pomp ciepła, jednocześnie my staramy się dla wszystkich profesjonalnych wykonawców dostarczać całe know-how, czyli dostarczamy, jeśli jest taka potrzeba, projekty, dostarczamy kompletne złożone rozdzielnie elektryczne, żeby tym wykonawcom ułatwić pracę. Możecie Państwo na tym obiekcie zobaczyć jednego z naszych wykonawców, pana Grzegorza Pawłowskiego. Proszę Państwa, takich wykonawców jak pan Grzegorz potrzebujemy, z takimi chętnie współpracujemy. Pan Grzegorz wszystko wykonuje zgodnie z projektem, nawet wprowadza swoje jakieś drobne zmiany, które uskuteczniają tą kotłownię i wręcz jest pożądana współpraca z takimi instalatorami.
Wróciliśmy z wyjazdu terenowego na naszą inwestycję aktualnie realizowaną. Drodzy Państwo, przygotowując kolejną część odcinka, stwierdziłem, że zmienię trochę profil tego odcinka. W tym odcinku chciałem przygotować dla Państwa kalkulację inwestycji i zwrotu kosztów w tej akurat inwestycji w Urszulinie, ale rozpoczynając jakby tworzenie odcinka, rozrysowałem sobie sprawność pomp ciepła, dużych z pomp ciepła małych. Na tej inwestycji zobaczyliście Państwo kaskadę 6 małych pomp, 13 kW, razem 70 kilka kilowat kotłownia. Drodzy Państwo, mnóstwo na rynku jest urządzeń dużo większej mocy, urządzeń wyglądających w ten sposób. Co mnie zirytowało, zaraz Państwo zobaczycie wszystkie po kolei parametry tych pomp. Stosowanie tego typu urządzeń, niezależnie której to będzie firmy, spowoduje, że będziemy mieli kolejne paragony grozy. Tym razem paragony grozy będą dotyczyły obiektów dużych, obiektów wielorodzinnych, obiektów przemysłowych, biurowych. Dlatego urządzenia tak wyglądające, czy to będzie firmy X, Y czy Z, one nie nadają się do grzania budynków, jeśli chcemy grzać efektywnie. Dlatego te urządzenia według mnie lądują w śmietniku. Żeby nie być posądzonym o jakąś stronniczość czy faworyzowanie kogoś, moich dostawców, a dyskredytowanie obcych dostawców, akurat porównałem dwie kotłownie na kaskadzie kilku małych pomp i jednej dużej pompy naszych dwóch dostawców głównych, tak, z którymi współpracujemy. W tym momencie Państwo zobaczycie parametry pompy, która się nazywa 70 kW, czyli jednej pompy dużej mocy i faktycznie parametry 6 pomp małych, których moc sumaryczna jest około 78 kW. Ta pompa duża jest jednego naszego dostawcy, pompy te małe są drugiego naszego dostawcy. Ten nasz dostawca tych dużych pomp ma również małe pompy, które są w bardzo wydajnej sprawności. Ale w czym sedno? Sedno jest w tym właśnie rozwiązaniu, że to rozwiązanie jest nieefektywne i potrafi dwukrotnie drożej nas kosztować ogrzewanie tego samego budynku. Drodzy Państwo, podstawową zasadą pompy ciepła jest odzysk energii. Odzysk energii odbywa się w parowniku, czyli tej części, gdzie odzyskujemy ciepło z powietrza zewnętrznego. Drodzy Państwo, macie tu przykład, żeby porównać, dlaczego tamto rozwiązanie jedno i drugie jest ogromna różnica cenowa w eksploatacji. Mamy taki obrazowy rysunek. Macie Państwo pompę 13 kW, jedną i drugą pompę 13 kW. Ewidentnie widać, że ta pompa jest pompą o dużo mniejszych wymiarach. I teraz tak, z czego się składa pompa? Czyli z wymiennika, parownika, którym odzyskujemy energię, zaznaczono tutaj w tej części i kompresora. W tej pompie 13 kW mamy mały kompresor plus duży parownik. Jako obudowa jest zdecydowanie dużo większa, bo dużo większym elementem w pompie ciepła jest parownik niż kompresor. Ten mały kompresor pobiera około 3 kW prądu, energii w dużym wymienniku energii cieplnej z powietrza odzyskujemy 10 kW, jesteśmy w stanie wyprodukować 13 kW.
Teraz przechodzimy do drugiej pompy. Druga pompa, jak widzicie Państwo, gabarytowo jest od razu widać mniejsza, aczkolwiek kompresor w tej pompie jest zdecydowanie większy niż w tej. Parownik, przez to, że jest mniejsza pompa, gabarytowo jeszcze kompresor trochę nam zabrał miejsca, mamy mniejszy parownik. W tym momencie mamy kompresor 6 kW i parownik, który odzyskuje 7 kW darmowej energii. Sumaryczna moc tej pompy jest tak samo 13 kW. Tylko teraz co? Żeby wyprodukować 13 kW z tej dużej gabarytowo pompy, użyliśmy tylko 3 kW energii elektrycznej. COP tego układu wyszło 4,33. W przypadku tej pompy małej gabarytowo z dużym kompresorem też wyprodukowaliśmy 13 kW, ale COP układu wyszło 2,16, czyli dwukrotna różnica. Zastanawiacie się, którą pompę wybrać, czy firmy jednej, drugiej, trzeciej czy czwartej. Podstawowym parametrem, na który powinniście zwrócić uwagę nawet jako laicy, to są gabaryty pompy i jej waga. Im większa fizycznie pompa, tym będzie bardziej sprawna. Największym elementem, który generuje nam wielkość pompy, jest właśnie ten parownik. Parownik, który odzyskuje darmową energię. Kompresor jest dużo mniejszym elementem, który jakby mniej wpływa na gabaryty pompy. I teraz zobaczcie, pompa, tak zwana pompa ciepła, ten chiller, który go będę świadomie nazywał, 70 kW z nazwy, jego waga to jest 450 kg. W przypadku naszego rozwiązania wybranego 6 pomp mniejszych, aczkolwiek gabarytowo sumarycznie większych i wagowo, te 6 pomp, które każda z nich waży 175 kg, sumarycznie dają 1050 kg, czyli ponad dwukrotnie większa waga pompy, jednocześnie ponad dwukrotnie większa gabarytowo będą sumarycznie te mniejsze pompy. Drodzy Państwo, to wszystko fizyka jest fizyka. Dwa razy większa pompa, dwa razy większa sprawność. Pokazuję to odczyt z tych tabel. Tabela jednego naszego producenta, żebyśmy byli obiektywnie, tabela drugiego naszego producenta. Proszę Państwa, nasz budynek niezależnie od temperatury zewnętrznej, znaczy zależnie od temperatury zewnętrznej potrzebuje różne zapotrzebowanie ciepła, tak? Czyli przy minus 20 nasz budynek obliczeniowo potrzebuje 65 kW, przy minus 15 57, przy minus 7 43, przy plus 2 stopniach Celsjusza na zewnątrz 29, przy plus 7 21. Temperatura przy temperaturze zewnętrznej 20 stopni już nasz budynek nie potrzebuje ciepła, gdyż nie ma różnicy temperatur. Teraz porównajmy sobie parametry sprawnościowe i mocowe tych dwóch układów. Układ na jednej pompie, chillerze zwanym przeze mnie, czy generalnie temperatura plus 7 35, temperatura plus 7 powietrza, temperatura zasilania 35 stopni. Ta pompa ciepła generuje moc 58 kW. Układ nasz kilku pomp przy plus 7 35 generuje moc dużo większą, 77 kW. To jest moc jakby większa niż potrzebna, aczkolwiek jesteśmy w stanie modulować tą mocą. I teraz COP, porównajmy COP w tym punkcie. COP tej pompy wielkiej jest 3,05, COP układu tego jest 5,09. Prawie, prawie dwukrotna różnica. Kolejna temperatura, zbliżona do temperatury obliczeniowej zewnętrznej sezonu grzewczego w Lublinie, plus 2, 35 stopni, czyli plus 2 temperatura powietrza zewnętrznego, 35 stopni temperatura zasilania.
Kotłownia oparta na chillerze generuje 47 kW mocy. Kotłownia oparta na kilku pompach małych może nam wygenerować 81 kW mocy. Ta moc oczywiście jest modulowana dzięki kaskadowości. COP tej pompy 2,19, COP tego układu kilku pomp jest 4,14. Znowu tu już prawie równo dwukrotnie większa sprawność tego układu, dwukrotnie mniejsze rachunki za prąd. Przy minus 7, 45 stopni nasza wielka pompa chiller generuje 42 kW mocy. Nasz budynek w tym momencie potrzebuje 43 kW, czyli praktycznie nam się bilansuje moc cieplna i zobaczmy, co się dzieje z COP. COP w tej dużej pompie jest 1,53, w układzie kaskady nasze COP jest 2,64, czyli prawie 60-krotna, 60% różnicy, minus 15, 50 stopni. Nasza pompa chillerowa jest w stanie wygenerować maksymalne temperaturę zasilania 50 stopni i przy temperaturze zasilania 50 stopni 38 kW ciepła produkuje, COP 1,13. To COP jest już praktycznie zbliżone do grzałki, bo grzałka ma COP 1,00, tak? Nasz układ kilku pomp przy minus 15 i nawet wyższym parametrze 55 stopni, bo taki przyjęliśmy parametr do grzania wody, minus 15, 55 stopni, COP 2,42, czyli dwukrotnie, znowu dwukrotnie lepsze COP. Moc generowana przez naszą kotłownię jest 75 kW, czyli oczywiście przy minus 15 mamy zapas. Dodatkowo nasza pompa przy minus 20, ta pompa przy minus 20 jest w stanie podać, pompa chiller, przy minus 20 jest w stanie, drodzy Państwo, podać 40, maksymalnie 45 stopni. 45 stopni, nasz budynek przy temperaturze 45 stopni nie jesteśmy w stanie zagrzać wody do temperatury 48 stopni, to jest chyba oczywiste, tak? Przy minus 20 nasza pompa, kaskada małych pomp jest w stanie podać nawet 65 stopni. Przestrzegam Was przed kolejnym problemem, który może powstać przy okazji tworzenia pomp kotłowni kaskadowych z kilkoma pompami ciepła. To jest najbardziej popularna na rynku w tym momencie pompa chińska. Pompa ta jest sprzedawana przez kilkudziesięciu producentów, którzy twierdzą, że to jest ich pompa. Jeden z tych producentów ogłasza się, że ma pompy japońskie, drugi producent ogłasza się, że ma pompy amerykańskie, trzeci producent ogłasza się, że ma pompy polskie. Wszystkie te pompy są, drodzy Państwo, z jednej fabryki w Chinach. Tak? Możecie to rozróżnić po tym, jak ściągniecie z każdego tych producentów kartę techniczną parametrów pompy w zależności od temperatur zewnętrznych, to zobaczycie, że jest dokładnie ta sama karta, tylko inne logo. Drodzy Państwo, teraz jaki jest problem? Na przykład największa pompa z tego typu szeregu standardowych pomp ciepła, jak domkowych, czyli tych nie chillerów dmuchających powietrze do góry, to jest pompa o mocy 30 kW. Generalnie możemy sugerować, że nasza kotłownia złożona z takich 6 pomp będzie miała moc 180 kW, ale ta moc to będzie przy temperaturze plus 7 stopni, gdzie nasz budynek przy temperaturze plus 7 stopni potrzebuje nie 100% mocy, tylko 30 kilka procent mocy, tak? Drodzy Państwo, zobaczcie, ta pompa o mocy 30, nazwie o mocy 30 kW przy minus 20 jest przy temperaturze powietrza zewnętrznego minus 20 stopni jest w stanie wygenerować maksymalną temperaturę zasilania 40 stopni, 45, 50, 55 stopni nie jest w stanie ta pompa wygenerować. I teraz zwróćcie uwagę, ta pompa przy minus 20 i 40 stopniach ma 10,89 kW, czyli nasza kotłownia złożona z 6 takich pomp to nie będzie kotłownia sumarycznie o mocy 180 kW przy 180 kW przy temperaturze zewnętrznej obliczeniowej minus 20, tylko będzie kotłownią o mocy 60 kW. Jaki to generuje dodatkowy problem? Dodatkowy problem, że nie możemy dogrzać wody, a nie możemy również dogrzać budynku. Dlatego zwróćcie uwagę, jeśli ktoś Wam oferuje pompę ciepła i nie patrzcie na nazwę pompy, tylko na jej moc przy temperaturze minus 20 stopni, bo generalnie im większy budynek, tym mniejsze są możliwości dogrzania grzałką elektryczną, które za chwilę omówię na przykładzie inwestycji w Urszulinie. Dużym wyzwaniem w projektowaniu układów kaskadowych pomp ciepła dla budynków wielorodzinnych czy budynków biurowych, które nie mają dużych przyłączy z automatu elektrycznych, jest dostosowanie naszej kotłowni do faktycznego przyłącza w budynku. Wyobraźmy sobie teraz tą pompę mało sprawną, która nie jest wydajna przy niskich parametrach. Mamy pompę chiller, która przy minus 15 jest w stanie wyprodukować moc cieplną 38 kW. Do mocy zapotrzebowania budynku na poziomie 57 kW brakuje nam 19 kW. Te dwa układy pobiorą taką ilość energii, czyli potrzebujemy przy tym złym układzie 52 kW przyłącza elektrycznego, żeby wyprodukować 57 kW mocy cieplnej. W przypadku dobrego układu, żeby wyprodukować 57 kW mocy cieplnej, wystarczy nam zaledwie 23 kW energii elektrycznej. Jednym ogromnym plusem tego jest właśnie niskie koszty eksploatacji, ale wielkim plusem jest nie potrzeba ingerowania w sieć zewnętrzną energetyczną. Na tym przykładzie Urszulina, drodzy Państwo, mamy prosty układ elektryczny złożony z sieci średniego napięcia, później średnie napięcie w stacji transformatorowej jest zmieniane na niskie napięcie, niskie napięcie dochodzi do naszego licznika energii elektrycznej i ten licznik energii elektrycznej to jest ostatni element, który należy do zakładu energetycznego. Wszystko, co jest za licznikiem, jest nasze. I teraz uwaga, standardowe przyłącza w budynkach wielorodzinnych pozwalają nam maksymalnie na podłączenie około 63 amperowej instalacji. W przypadku Urszulina było trochę więcej, 80, i taka instalacja ogranicza nas na przykład do 48 kW mocy elektrycznej. W takim wypadku tej kotłowni ta moc elektryczna z pompami współpracująca z grzałkami, wspomagająca się w skrajnych parametrach grzałkami, już by była niewystarczająca, byśmy mieli problem. W przypadku dobrej kotłowni, gdzie mamy sprawną pompę, Zdecydowanie ta moc elektryczna naszej instalacji, przyłącza wystarcza do naszej instalacji. Ale jeśli jest jeszcze, drodzy Państwo, możliwość przebudowania tego układu, tylko z czym to się przebudowanie tego układu od strony zakładu energetycznego, z czym to wiąże. Po tej stronie nasz układ jesteśmy w stanie przebudować w przeciągu 1-2 miesięcy, dostać zgodę, zmiana licznika, ale ta część układu, żeby zakład energetyczny nam w nasze potrzeby dostosował, potrzebujemy około 2 lat. Nie jest to związane z tym, że jakaś papierologia jest dosyć rozbudowana w zakładzie energetycznym, że gdzieś tam leży ten papier i przez kilka miesięcy nikt się nim nie zajmuje, tylko jak wygląda zmiana tej części układu. Zakład energetyczny musi to w swoim zakresie wykonać, czyli co on robi? Najpierw ogłasza przetarg na wykonanie projektu tego elementu. Po ogłoszeniu przetargu zostaje wyłoniony wykonawca projektu. Ten wykonawca ma kilka miesięcy na wykonanie, tam chyba dokładnie 6 miesięcy. Po wykonaniu projektu jest projekt składany do zakładu energetycznego i na podstawie tego projektu jest kolejny przetarg na wykonanie tego odcinka fizycznie. I ten wykonawca, który zostanie wyłoniony, ma kolejne kilka miesięcy. Dlatego zmiany po tej stronie powodują, że nasza inwestycja przeciągnie się w zakresie od roku do 2 lat. Dlatego jak chcemy jak najszybciej wykonać i podejmujemy decyzję w miesiącu maju, że zmieniamy od następnego sezonu grzewczego, czyli od października zmieniamy kotłownię, musimy się bardzo pilnować, żebyśmy się wyrobili w zakresie tej mocy przyłączeniowej, czyli nie tylko kwestia jest sprawności mniejszych kosztów, ale też ogromną ważna jest kwestia szybkości realizacji tego układu. Przekazałem Państwu dużo informacji technicznych, teraz postaram się przekazać aspekty ekonomiczne inwestycji i później eksploatacji. W tym wypadku kotłownia oparta na jednej pompie i na tych 6 pompach małych. Drodzy Państwo, te rozwiązania są popularne, bo są one w inwestycji tańsze. W przypadku kosztorysu tej realizowanej inwestycji to jest różnica między kotłownią opartą na tej pompie, a na tych kilku pompach jest 60 tysięcy złotych. 60 tysięcy złotych, 60 tysięcy złotych netto by byłaby inwestycja tańsza w stosunku do tej inwestycji, która faktycznie jest realizowana. I teraz tak, zapamiętajmy sobie, że na inwestycje w budynkach wielorodzinnych w tym momencie jest 50% dofinansowania Banku Gospodarki Krajowej, czyli inwestor faktycznie 50% kwoty ma dofinansowanie, 50% musi wyłożyć ze swojej, czyli tak na dobrą sprawę to, że zastosujemy pompę, ten układ, który jest 60 tysięcy droższy, to faktycznie z naszego kieszeni jako inwestorów musimy wyciągnąć tylko 30 tysięcy złotych. A jak się to ma do kosztów eksploatacji? I teraz tak, jak Państwo dokładnie widzieli, ta sprawność układu prawie jest w każdym punkcie jest prawie dwukrotnie niższa. No i w tym momencie za nasze obliczenia, które mówiły o tym, jakich kosztach eksploatacji Kotłowni będą mówiły, wyliczenia wskazały, że zapotrzebowanie elektryczne do ogrzewania budynku to jest 50 tysięcy kilowatogodzin na tej pompie, na tej kaskadzie 6 pomp. W przypadku zmiany koncepcji na jedną pompę chiller, nasze zapotrzebowanie elektryczne budynku to jest 90 tysięcy kilowatogodzin. Różnica w tym wypadku to jest 40 tysięcy kilowatogodzin. Zakładam, że prąd w drugiej połowie roku będzie kosztował złoty 50, to macie Państwo na rachunku corocznym na tą chwilę około 60 tysięcy złotych. Jak to się ma do inwestycji, która kosztuje teoretycznie 60 tysięcy złotych więcej, ale jest w 50% dofinansowania? Czas zwrotu będzie po pół roku. Pamiętajmy, że Bank Gospodarki Krajowej na etapie inwestycji nam dofinansuje 50%, do rachunków nam się nie dokłada w ogóle. Drodzy Państwo, celem naszych działań jest nie krytykowanie jednego czy drugiego producenta, tylko optymalizowanie wszystkich układów. Jak Państwo widzicie na dzisiejszej prezentacji, koszty eksploatacji mogą się diametralnie różnić w jednej kotłowni i w drugiej kotłowni. Naszym celem nadrzędnym, czyli celem całej branży, nie powinno być jak największa ilość zamontowanych pomp ciepła, tylko jak największa ilość zadowolonych klientów, którzy będą zadowoleni nie z inwestycji, ale przede wszystkim z późniejszych kosztów eksploatacji. Ten odcinek pokazał Państwu, że tu jest wielkie pole do popełnienia błędów i generalnie generowania niepotrzebnych stresów dla inwestorów i kolejnych paragonów grozy, tym razem dotyczących dużych obiektów czy biurowych, czy obiektów budynków wielorodzinnych. Drodzy Państwo, jeśli jesteście Państwo zainteresowani tym tematem, czyli kotłowniami kaskadowymi do dużych obiektów, zapraszam Państwa do współpracy z nami. Postaramy się jak najbardziej zaspokoić Państwa oczekiwania, żebyśmy wszyscy byli zadowoleni z pomp ciepła jako źródła przede wszystkim grzejącego w sposób ekonomiczny.
To był pierwszy odcinek opisujący możliwość efektywnego ogrzewania budynków wielorodzinnych pompami ciepła. Już niebawem na przykładzie tego bloku przedstawimy Państwu poniesione koszty inwestycyjne i w jakim czasie się one zwrócą. Zachęcamy do typowania w komentarzach czasu zwrotu tej inwestycji. Jeśli spodobał się Państwu ten odcinek, będziemy wdzięczni za jego polubienie i udostępnianie. Aby być na bieżąco z naszymi materiałami, zasubskrybujcie Państwo nasz kanał i kliknijcie w dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach.